Siemano, Wujaszek Fericze, Krzysztof Ferenc z tym Iridium Labs. Ze mną oczywiście postać wszystkim znana Michał Karmowski. Witam cię, Michale.
Cześć, witam was serdecznie.
Michale, tak od razu z grubej rury. Jakieś starty, cokolwiek? Czy ty jeszcze myślisz o tym, żeby wrócić na deski kulturystyczne? Czy ty już się zajmujesz naprawdę marketingiem?
Absolutnie żadnych startów, tylko i wyłącznie promocja sportu w naszym kraju i nie tylko, i tylko to mnie interesuje tak naprawdę. Starty pozostawiam młodym, sprawnym i takim, którzy mają głód tej sceny. Ja gdzieś tam pewnie sportowo może też bym chciał coś porobić, ale powiem wam szczerze, że to, co się dzieje tutaj, te tłumy, kolejki do mnie ludzi, którzy chcą sobie strzelić fotkę i powiedzieć, że naprawdę część z nich zmotywowałem do pracy, że ruszyli 4 litery sprzed monitora, że gdzieś tam zagubili się w świecie wirtualnym, ale postanowili coś zmienić w swoim życiu i że to ja dołożyłem taką małą iskierkę do tego, powoduje, że będę dalej to robił i chcę to robić i dalej się rozwijać w tym kierunku.
No jesteś jednym z niewielu przykładów, ale doskonałym, że tak powiem, przykładem na to, od zawodnika do tak naprawdę statusu gwiazdy i chyba można ci, bez względu na to, czy ty się taki czujesz, czy nie, ja nie pytam o to, jak ty się czujesz, ja tylko stwierdzam fakt i że naprawdę social mediowo, że tak powiem, marketingowo, promocyjnie, markowo, jeżeli chodzi o treka, również z punktu widzenia takiej wiedzy może naprawdę pójść bardzo, bardzo od sportu do przodu i zrobić dużo i dla siebie, i dla ludzi.
Nie, nie rozumiem. Wiesz co, można to zrobić, tylko jest jeden warunek. Jak zaczynasz to robić, to musisz to robić z pasji i z chęci, żeby to robić, a nie z chęci zysku, bo widzę, że wiele osób próbuje się wzorować, może nawet nie na mnie, ale na gdzieś tam zawodowych kulturystach i tak dalej i próbują iść w tym kierunku, ale tylko i wyłącznie patrząc z punktu widzenia materialnego. To tak nie idzie. Trzeba mieć sport tu i tu i żyć tym sportem i wtedy cała reszta się ułoży w dobrą układankę. I myślę, że to jest klucz do tego, a jeszcze powrócę tylko do słów, z którymi się oczywiście nie zgadzam. Nie jestem żadną gwiazdą, nie jestem żadnym celebrytą. To, że jestem rozpoznawalny, to jest tylko i wyłącznie dlatego, że ci ludzie mnie rozpoznają i to oni stworzyli Karmowskiego, Jaglaka, Jaglak Team i tak dalej. Wiesz, i to jest chyba dla mnie takie budujące, a broń Boże się nie czuję jako gwiazdą. Widzisz, tutaj stoisz, z każdym się przywitam, z każdym porozmawiam. Jestem normalnym Michałem.
Oczywiście gwoli wyjaśnienia w pozytywnym tego słowa znaczeniu z moich ust to wyszło. Wiesz, co mam na myśli.
Ja wiem, ja oczywiście rozumiem, tak.
Michale, wróćmy do takiego tematu, który był ostatnimi czasy pewnie drażliwy dla ciebie i dla twoich bliskich. Pociągnąłeś do odpowiedzialności jednego tam dżentelmena za zbyt rozpuszczony język i za zbyt luźne palce w social mediach. Pokazałeś też, że social media jednak mają jakąś tam jakiś zawias, w którym możemy ich ludzi, hejterów, bo takich możemy nazwać, gdzieś tam zamknąć i że można ukrócić ich poczynania. Bardzo fajnie się zachowałeś jak facet, podszedłeś do tematu. Powiedz mi, jak tam ta sytuacja, bo ja tylko miałem okazję obejrzeć gdzieś tam w internecie, jak to się potoczyło dalej?
Dziękuję. Mhm.
Rozumiem, że tam chłopaczka jakoś bardzo nie ukarałeś, tak jak widzieliśmy. Wręcz tam nawet chyba podjęliście jakąś współpracę.
Znaczy, wiesz co, współpracę to może za szeroko pojęte znaczenie. Robi coś tam, co gdzieś zajmuje mu trochę czasu. Odpracowuje w tej chwili godziny, nie w hospicjum, bo jednak doszliśmy do wniosku z jego ojcem, że praca z takimi ludźmi może być za mocno obciążająca psychicznie dla tak młodego chłopaka. Pracuje w domu pomocy takiej, można powiedzieć, społecznej. Zajmuje się starszymi osobami, ale nie chorymi ludźmi. A dlaczego wybrałem taką drogę? Bo tak jak mówiłem na filmie, nie chodziło mi o to, żeby ukarać rodziców i czerpać z tego korzyści majątkowe, bo ja mam na czym zarabiać, mam firmę, jestem strekiem, mam swój portal trenuję.pl, gdzie rozpisuję ludziom diety, więc mam źródło utrzymania, a chciałem po prostu pokazać, że nikt nie jest anonimowy w internecie i że tak jak powiedziałeś fajnie, są pewne granice, których się nie tyka. Ktoś mi zarzucił, że sam go do tego sprowokowałem, wystawiając gdzieś tam w social media zdjęcia z córką i z żoną. Patrząc w ten sposób, to mógłbym powiedzieć, że daję przyzwolenie każdemu złodziejowi na ukradzenie mi samochodu, bo nie pyknąłem go z alarmu. No sorry, ale ja się z tym nie zgadzam.
Albo postawiłeś go na ulicy.
Tak, ja się z tym nie zgadzam i myślę, że dlaczego czasami wrzucam zdjęcia rodziny? Bo chcę pokazać, że jestem normalnym facetem, który oprócz sportu żyje czymś znacznie ważniejszym i ma inne wartości niż tylko pójście i zrobienie klaty na siłce, nie? Tak ja to odbieram i tak to widzę.
Oczywiście. Abstrahując od tematu już tak, że tak powiem, rodziny, hejterów, co powiesz na temat imprezy, oczywiście tej, na której się znajdujemy, debiuty, event ESP, jak to jest tutaj twoim zdaniem, skromnym zdaniem zorganizowane, czy mogłoby to wyglądać trochę lepiej, jak obstawiasz, znaczy jak oceniasz przygotowanie zawodników, czy ty masz w ogóle chociaż 2 minuty, żeby tam zerknąć na scenę?
Absolutnie, nie mam czasu, widzisz, co tutaj się dzieje na stoisku, my rozmawiamy, a kolejka jest długa. Tylko tyle, co na telebimie czasami zerknę. Co do formy zawodników, mówię, no nie mogę się wypowiedzieć. Organizacja ogólnie fajnie, ale trochę za mało miejsca.
Troszkę za ciasno.
Powinna być dużo większa hala, bo wiemy, że branża fitness w naszym kraju teraz naprawdę przeżywa wielki boom i miejsca powinny być dobierane statystycznie. Wiemy, że na poprzednim Fit Festiwalu w Gdańsku było bardzo dużo ludzi, a tu jest jeszcze więcej. A hala jest mniejsza, niestety.
Czyli nie... Tak, nie, zamiast pójść gdzieś tam w jeszcze większe, tak, 4 kąty, to poszliśmy niestety w troszeczkę mniejsze.
Tak. Ja myślę, że w tej chwili debiuty urosły do takiej rangi, że powinny być na narodowym.
I nie zdziwiłbym się, jakbyśmy to wypełnili.
To ja bym sobie życzył, żeby firma, która zorganizowała te piękne targi i Bartek, właściciel, którego serdecznie pozdrawiam, dotarł do Narodowego i tam zorganizował w przyszłym roku debiuty kulturystyczne.
No i tego tobie, Bartkowi i wszystkim życzymy. Bardzo dziękuję za rozmowę, nie przeszkadzam.
Dziękuję również.
Wracaj do fanów. Wszystkiego najlepszego, Michale.
Wszystkiego dobrego, trzymajcie się.